Cześć, dzisiaj świąteczny update. Pojawiła się choinka, tam gdzie była fontanna i w Decorstore możemy kupić swoją na landa. U Jeroma jest za dziesięć tysięcy berry, są też pixel ornamenty za piksela. To być może oznaka, że już jest blisko. Niedługo będzie airdrop, zobaczymy. Do choinki y, myślę, że będzie można teraz codziennie jedną dekorację zebrać. Pierwsza pojawiła się przy kaczce na dole. Możemy ją zebrać siatką. Siatkę jak zdobyć, to mówię w filmiku z karnawału. I dostaliśmy kaczkę. I tą kaczkę, jak się ma swoją choinkę, to można ją przywiesić, a jak się nie ma choinki, to nie wiem jeszcze. W kolejnych dniach będę wrzucał lokacje kolejnych ornamentów na Twittera mojego. Dam linka do niego. I będę też tam pisał, jeśli się dowiem, co z tym, co z tymi. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że zrobiłem na tym koncie misję na mocaverse na dwadzieścia pięć leveli. Ja tam w filmie powiedziałem o poradniku Legiona, który wydał mi się dobry, ale chyba znalazłem lepszą opcję, jak ktoś jeszcze tego nie robił. Otóż ja się skupiłem na tym, żeby trochę cookinga wbić. Grinderem dużo wbiłem, bo chciałem petker zrobić, ale w sumie nawet jeszcze mi zostały trzy, trzy razy krowa do nakarmienia, więc nie mam nawet petkera. Wbiłem to wszystko poprzez woodwork na siódmy level, bo robiłem stoliki bardzo proste i przez wino, które jest tak potrzebne na questa, bo teraz mam dwadzieścia cztery butelki Butterbrew, także dużo do robienia. Stoliki robiłem poprzez patyki, no i stoliki. To jest o tyle fajne, że z ośmiu patyków możemy zrobić sobie stolik i stolik daje pięćdziesiąt trzy expa. No to jest moim zdaniem sporo za tą energię i fajnie exp leci. Drzewa tylko trzeba ściąć, to tam właśnie sobie przy okazji drugi level drzew biłem. No i, i wszedł dosyć łatwo. Na dwa tygodnie, nawet niecałe. Nie starałem się jakoś, żeby to zrobić, po prostu yy, myślałem, że później to zrobię. A tu mam choinkę postawioną i właśnie tą kaczkę przypiętą do niej. W kolejnych dniach właśnie będą update'y ze wszystkim, także polecam śledzić Twittera. Trzymajcie się, hej.